Jeszcze juniorzy, a już mistrzowie, i to olimpijscy, zjechali pod ziemię, żeby odebrać laury za wygranie dla Małopolski jubileuszowej dwudziestej piątej Olimpiady Młodzieży w sportach zimowych. Komora Witosa Kopalni Soli Wieliczka na oficjalne zamknięcie olimpiady przez temperaturę i solny klimat idealnie nawiązała do zimy, która na powierzchni już się skończyła.
Fajna atmosfera, tak troszkę inaczej niż zwykłe zakończenie, ale bardzo mi się podoba.
W zmaganiach sportowych młodzi Małopolanie nie mieli sobie równych. W dziesięciu dyscyplinach zdobyli najwięcej medali, w tym tych najcenniejszych złotych, i zdecydowanie wyprzedzili drugie Podlasie i trzecie Mazowsze.
Walczyliśmy, pokazaliśmy się z dobrej strony, no i wyszło jak wyszło.
Powinniśmy być z tego bardzo dumni.
Z wyników można być dumnym, ale i z samej imprezy. Przez miesiąc prawie dwa tysiące młodych zawodników walczyło w dziesięciu dyscyplinach o miano mistrza olimpijskiego, a zarazem mistrza Polski juniorów młodszych.
To tak naprawdę kuźnia wielkich sportowych talentów. To tutaj odkrywamy, to tutaj w tej pierwszej poważnych rywalizacjach sportowych młodzi ludzie mierzą swoje siły, ale tak naprawdę wykuwają się wspaniałe sportowe talenty.
Podobną drogę jak ci młodzi ludzie przeszli choćby Justyna Kowalczyk czy Kamil Stoch.
No to na pewno są ważne starty, no i gdzieś tam motywują cię do większej pracy.
Na pewno oswajamy się z zawodami, ze startami.
Pierwszy raz Olimpiada Młodzieży gościła w Małopolsce w dwa tysiące drugim roku. To też były sporty zimowe. Region chce zorganizować podobne zawody także latem.